Na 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 na. Dzień dobry, a może dobry wieczór, w zależności kto o jakiej porze mnie ogląda. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis 4. Prawie przypominam, że jeżeli ktoś chciałby wspomóc rozwój mojego kanału, to oczywiście może to zrobić, zostawiając lajka i komentarz pod tym odcinkiem. Matko Bosko, ale w tym moim bunkrze jest duszno i ciepło. A to wszystko przez to, że ten bunkier jest ustawiony pod takim dziwnym kątem. To jest chyba południowy zachód, tak mi się wydaje. I w wyniku tego cały dzień świeci mi tutaj słońce. Naprawdę, jak słońce wschodzi, to mam je po lewej stronie, a jak zachodzi, to jest po mojej prawej i non-stop wpada mi przez okno i ogrzewa mi ten bunkier. Tak, mam okna w bunkrze. To jest przerażające i tylko wasze donacje mogą coś zmienić w moim życiu. Tak więc pamiętajcie, że link do donacji znajduje się w opisie filmu. No i też pamiętajcie o zalajkowaniu i skomentowaniu tego odcinka, jak już zresztą wspomniałem na początku tego materiału. Kurczę, przejęzyczyłem się chyba, ale nieważne, nie chce mi się już restartować tego nagrania, tak więc po prostu powiem, przy okazji poprzedniego odcinka wyzwoliłem się spod władzy Danii. Tak, wyzwoliłem się spod władzy Danii, no i żeby tego było mało, stworzyłem wasala Nowogród, któremu będziemy zwracać jego etniczne ziemię. Tak więc otrzymajmy rozgrywkę, no i zobaczmy, cóż tam na nas czeka tym razem. Z tego co pamiętam, chyba planowałem jakąś inwazję na Danię, prawda to czy nieprawda to? Tak, planowałem jakieś inwazję na Danię, tylko problem polega na tym, że Dania dalej ma sojusz z Francją, tak więc tak troszeczkę lipa. Ponadto Nowogród <laughs> dalej ma marzenia i dalej chce zostać marchią, a ja mówię <laughs> nie. Nie zostaniecie marchią, to raz. Dwa, muszę wybrać nową ideę. Pisaliście w komentarzach masowo o ideach humanistycznych. Wydają mi się głupie. Wydają mi się po prostu debilizmem. Przepraszam, że powiem tak brutalnie, ale idee humanistyczne naprawdę, kiedy ja walczę o osiągnięcie, by kontrolować cały basen Morza Bałtyckiego i ja miałbym wziąć do tego idee humanistyczne? A na co mnie one? Tak na logikę, na co mnie te idee? No zastanówmy się, jeżeli ja walczę o to, by kontrolować wszystkie te terytoria nad Morzem Bałtyckim, to po co mi idee humanistyczne? One są po to, kiedy dużo podbijamy, a my chcemy podbić niewiele. Tak więc wydaje mi się, że o wiele lepszym pomysłem byłoby wziąć jakieś idee, które no albo by nam pomogły w walce, albo, co też nie jest głupi pomysł, rozwinęłyby nasz handel, czyli albo trade ideas, czyli tutaj knypka, o właśnie, tego merchanta +1, tutaj drugi merchant +1 i na końcu jeszcze merchant +1, więc byłoby naprawdę fajne. A po drugie, które też można byłoby rozważyć, no to oczywiście idee ofensywne, bo one zawsze są w porządku, chociaż w tym wypadku wolałbym quantity, bo mamy problem z manpowerem. Swoją drogą, jakie ja tam już idee wziąłem? Wziąłem quality. Wziąłem quality, no dobra. No to skoro ja wziąłem quality, no to wezmę teraz quantity. Dlaczego? No bo manpowera mam za mało. No mój kraj ma problem z manpowerem, więc wypadałoby coś z tym zrobić. Tak mi się wydaje, że to jest niegłupi pomysł. Tak, niegłupi pomysł. Swoją drogą, Nie wiem, czy wiecie, ale ostatnio na live'ach udało mi się zdobyć bardzo fajne osiągnięcia. Zdobyłem osiągnięcie Prusami, by mieć tam miliony dyscypliny. Zdobyłem osiągnięcie, by stworzyć Niemcy. Osiągnięcie nazywa się An Early Reich. No i teraz powoli walczę o osiągnięcie, by rozwiązać Święte Cesarstwo Rzymskie, co oczywiście zrobię na przestrzeni kolejnego livestreama pewnie, na którego już teraz zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie, aczkolwiek dzisiaj go nie będzie. Dzisiaj o 17 będzie inny materiał. No ale dobra, co jeszcze możemy zrobić? Zaatakowanie Moskwy to podpisanie na siebie wyroku śmierci. Czy mamy sojusz z Polską? Mamy sojusz z Polską, Litwą, dobrze. Czy mamy sojusz z Pomorzem? Mamy sojusz z Pomorzem. Czy mamy sojusz z Lubeką? Mamy sojusz z Lubeką, tak więc jesteśmy w miarę względnie bezpieczni. Tylko pytanie brzmi, kiedy będziemy mogli zaatakować w końcu naszych wrogów? Kiedy będziemy mogli zaatakować, kurczę, tych Szwedów? Kiedy będziemy mogli odzyskać nasze etniczne ziemie? Na te i na inne pytania być może uzyskamy odpowiedź już niebawem. Na razie jednakże klejmujmy Norwegię. Klejmujmy, przepraszam, klejmujmy. Boże, znowu nie wymawiam L. Kiedy zamiast mówić L, mówię R, a zamiast R mówię L. Nie wiem dlaczego, ale jak mówię zbyt szybko, to te dwie literki mi się po prostu mylą i podejrzewam, że jest to jakaś moja wada wymowy. Oj, mogę przejść na kolejną ideę. Bardzo miło, ale najpierw ja bym sobie tutaj sklejmował Oplandę, no bo dlaczego by nie? Dlaczego by nie? To to za nowa idea? Ta nowa idea to idea Quantity, która w sumie by mi się przydała, jakby się tak zastanowić. Ona może mi naprawdę pomóc. Jak wygląda nasz przychód? 2,13 bez opłacania armii. Ponadto jeżeli chodzi o technologię, to z technologią stoimy ahead of time, czyli możemy sobie pozwolić spokojnie na wzięcie tutaj tej pierwszej idei quantity, dzięki czemu nasz National Manpower Modifier będzie większy o 50% i powinniśmy mieć po prostu więcej maksymalnego manpowera. Otóż to, kolejna idea quantity również jest bardzo fajna, ponieważ ona sprawi, że nasz manpower będzie odnawiał się po prostu szybciej. Cholera, ten nasz następca tronu 1.1.2 jest naprawdę debilem, trzeba go się pozbyć to szybko. No mógłbym wydać tutaj mój prestiż, żeby się go pozbyć, ale no, jednak 50 prestiżu w tyłek to nie jest zbyt fajna rzecz, no nie sądzicie? No właśnie, też tak sądzę. Halo, dlaczego ja tutaj mam w ogóle fokus na admin pointy? Dlaczego ja się akurat na tych ideach skupiam? Aha, ponieważ mam jeszcze idee ekonomiczne do rozwinięcia. No ba, no ba, no to skoro mam jeszcze idee ekonomiczne do rozwinięcia, no to trzeba je rozwinąć. A co to? Strach kryptokatolików. O! Jak to? 10 Church Powera, 20 Admin Powera w dupę, 20 Church Powera, albo, przepraszam, że użyłem takiego wulgarnego słownictwa swoją drogą, 20 Church Powera, albo 50 Administrative Powera i National Unrest plus 1. No dobra, ja jestem tutaj bardzo religijnym protestantą, ponieważ tak, przeszedłem na protestantyzm, jeżeli ktoś jakimś cudem tego nie pamięta, więc tutaj wysyłamy po prostu naszych misjonarzy na kolejne misje, a my, jak będziemy mieli 100% Church Powera, to sobie ustawimy, nie wiem, Production Efficiency, albo Morale Army, albo cokolwiek w sumie. Manpower Recovery Speed też jest niegłupie. Ja bym w sumie ten protestantyzm zrobił głównie pod wojowanie. Po prostu pod wojowanie. Wydaje mi się, że to jest niegłupi pomysł, żeby właśnie sobie tutaj powojować, żeby mieć ogromne morale, żeby potem po prostu nie mieć problemów ze zmasakrowaniem Moskwy czy innych dziwnych krajów, które tutaj będą próbowały się nam przeciwstawiać. Też pamiętajmy, że możemy spróbować zdobyć osiągnięcie Lion of the North. Jako Prusy udało mi się to osiągnięcie zdobyć, że nie udało mi się tego osiągnięcia zdobyć, ponieważ nie byłem Szwecją, ale udało mi się wygrać wojnę 30-letnią, ponieważ na tym polega to osiągnięcie, żeby jako Szwecja wygrać wojnę 30-letnią. Ja jako Prusy wygrałem wojnę 30-letnią, ale wydaje mi się, że jeżeli ja dołączę jako Szwecja do Ligi Protestanckiej, to będę w stanie wygrać, ponieważ do tej ligi często dołączają Osmanie. Jeżeli dołączy Polska do jeszcze Ligi Protestanckiej, to już w ogóle będziemy w niebo wzięci. Pytanie tylko, czy rzeczywiście dołączę, ponieważ jeżeli dołączę przeciwko, to to będzie dość spory problem. Halo, mogę wybrać nowy aspekt wiary. No i tak jak mówiłem, ja bym wziął pod wojowanie, żeby tutaj, wiecie, dyscyplina była większa i tego typu rzeczy, więc dyscyplina plus 2,5% wydaje mi się niegłupim pomysłem, no zawsze to więcej dyscypliny. Tak więc rozwijamy naszą dyscyplinę i obecnie tej dyscypliny mamy 107,5%. Ej, całkiem nieźle, naprawdę całkiem nieźle. Szwedzi idą w górę i mamy 50 Army Tradition. Też to nie jest takie, wiecie, takie hola hop. To jest naprawdę bardzo miła liczba. No dobra, chcieliśmy tutaj przygotować się na wielką inwazję do Danii. Pytanie tylko, dlaczego jeszcze tego nie zrobiliśmy? No tak, ponieważ Dania ma sojusz z Francją. Więc jaki miałem plan? Ponieważ powiem szczerze, ja tak dawno nie nagrywałem tej serii ze Szwecji, że już nawet nie pamiętam, jaki ja tutaj miałem wielki plan na podboje tego wszystkiego. Zobaczmy. Halo, halo, declare war, więc Francja odpowie, ponieważ Francja z nikim nie walczy. My czekamy, aż Francja będzie z kimś walczyć. Druga sprawa, tutaj mamy Ryga Teutonic Order. Czy nas to obchodzi? Nie. I wydaje mi się, że my tutaj powinniśmy sobie pójść i powinniśmy tutaj claimować przede wszystkim Livonian Order jest naszym naturalnym celem ataku. Chyba właśnie to chciałem zrobić przy okazji poprzedniego odcinka. O tym chyba właśnie wspominałem przy okazji poprzedniego epizodu, tak mi się wydaje. Zresztą poprawcie mnie w komentarzach, jeżeli się mylę, no bo po to są komentarze, żeby prowadzić z wami rozmowę. Teraz, gdy zacząłem więcej streamować, no to oczywiście więcej o mnie wiecie, macie możliwość na bieżąco zapytania się mnie o różne rzeczy, ale nie zmienia to faktu, że dalej bardzo by było miło, gdybyście mimo wszystko komentarze pisali, gdybyście dawali mi porady i tak dalej, i tak dalej, ponieważ dzięki wam uczę się grać. No głównie na... O matko, kto mnie zaatakował? Nie, nikt mnie nie zaatakował. Polska wzywa mnie do wojny, żeby podbić zakon krzyżacki. No dobrze, no to ja odpowiadam na wezwanie, no bo kiedy wzywa Polska, moim honorem jest walka. Niech ci Polacy tutaj podbiją wszystko, co zostało tym krzyżakom? No tak, to jest chyba dobra nazwa, dobre nazewnictwo. Niech oni sobie tam podbiją wszystko, co tylko mogą, a ja powoli wyślę moją armię do Wyborgu, ponieważ moim celem będzie, o właśnie, Livonian Order, a konkretniej Narwa. Będziemy bić się z Narwą. Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie to zrobić. Halo, co to za buntownicy nam tam chcą powstać? Sami Separatist. Jak to? Sapmi Separatist, przepraszam, Sapmi Separatist. A dlaczego Sapmi Separatist chcą powstać? Nie, to jest Sami Separatist. To gdzie jest? Chwileczkę, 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 chwileczkę. Coś tu się nie zgadza. Sapmi i Sami. Aha, jest dwóch. Są jeszcze w Laplandzie. Tutaj są. Nie no, czegoś nie rozumiem. Aha, bo ja ich nawracam. No tak.
Oczywista oczywistość. No jak żeby inaczej. No jak żeby inaczej. Kolonializm wprowadzony na terytorium mojego kraju. Cudownie, nie jesteśmy więc zacofanymi murzynami. Dlaczego moja armia tutaj umiera? Proszę się rozstawić więc w prowincji obok. O, możemy spłacić pożyczkę. Super, spłacamy więc pożyczkę. Mamy jeszcze jakąś? Mamy jedną pożyczkę. O matko, Dania wypowiedziała wojnę Livonian Orderowi. No to to jest okazja do tego, żebyśmy i my Livonian Order zaatakowali. Uwaga, robimy tak, Spy Network, boom, boom, boom. Stop building Spy Network, dziękuję. I szybko, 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 Conquest Narwa. I ciśniemy! Go! Go! Szybko, musimy zdobyć ich stolicę. To jest ich jedyny fort. Nie, mają dwa forty, dobra. To i tak zdobędziemy oba. A, cisnąć, cisnąć, cisnąć! Dobra, stoimy w ich super forcie, dobra. Nie jest źle, nie jest źle. Jakby nam tutaj jeszcze prawo przemarszu dali. Aba, stoimy tutaj. Niech ten fort padnie. Przede wszystkim. Norwegia, 20 dukatów. Czy chcemy Norwegom dawać hajs po to, żeby tam buntownicy się powstawali? No chcemy, no bo nie chcemy tracić prestiżu. No bo prestiżu mamy teraz niewiele, przepraszam, po tym jak niewielkie. <laughs> Mamy niewiele po tym, jak żem kurczę przeszedł na protestantyzm, prawda? Dobra, nawracamy kolejną prowincję. Dzięki temu Church Power nam się będzie zwiększał, a im więcej Church Powera, przepraszam, tym większe prawdopodobieństwo na wzięcie kolejnych imba bonusów do naszej wspaniałej armii. Mamy już dyscyplinę plus 2,5%, no to przydałoby się jeszcze tego więcej. Halo, halo, Polska podbiła coś, bardzo mi się to podoba. Favory troszeczkę zyskaliśmy, to jeszcze fajniejsze. Szkoda, że Polacy nie chcą odpowiedzieć już na wezwanie do wojny, prawda? No nie chcą, nie chcą, ponieważ mają truce z Livonian Orderem, no to jest smutne. No to ja sobie ten Livonian Order sam podbiję, przynajmniej mam taką nadzieję. O ile ten Livonian Order nie będzie tutaj próbował uderzać na moje armię w Rewalu, no bo jeżeli on uderzy na moje armię w Rewalu, to będziemy cierpieć. A co to jest? Mercenary Discipline plus 5%. Gdybym korzystał z najemników, to nawet byłoby niegłupie. Tylko że ja nie korzystam z najemników. To jest ten jeden malutki problem. Ja nie korzystam z najemników. Czy oni tutaj mają inną wiarę? Mają inną wiarę, czyli teoretycznie, gdybym obecnie wziął to, to mógłbym zabrać więcej prowincji, tylko że miałbym większą agresywną ekspansję tak czy siak. Dalej, co my tutaj jeszcze mamy? Blockade on Impact, słabe. Tutaj Powerful Trade Ships, słabe. To wszystko jest słabe. To jest wszystko niepotrzebne. Mamy jeszcze tutaj szybkość rozprzestrzeniania się tej instytucji w jedynej słusznej wierze, ale też słabe. Może to nie jest głupie. Wiecie, więcej prestiżu będziemy mieli, będziemy nadrabiać prestiż. A dobra. Niech będzie. Niech będzie. Niech się stanie. Dzięki temu będziemy mieli więcej prestiżu na nawracanie poszczególnych prowincji. Okej, udało nam się tutaj zdobyć to, co chcieliśmy zdobyć. Idziemy na ich stolicę. Szybko, szybko, szybko. Ich stolica musi być nasza. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. A co tutaj Duńczycy robią? Halo, i dlaczego ja tej floty nie ustawiłem? Niech ta flota tutaj się ustawi. Natychmiast. O, bardzo dobrze. Wy ustawcie się tutaj w prowincji obok. Możecie pójść na ten fort? Możecie, super. Będziemy mieli wszystkie forty. Ci Duńczycy nic nie zabiorą od nich. Słuchacie mnie? Nic nie zabierzecie. Nic!
Moskwa ustawiła mnie rywalem? Uuu, trochę się boję. Jednak Moskwa to Moskwa. Chociaż z drugiej strony, jeżeli Moskwa mnie zaatakuje, to wypowie wojnę Litwie. A jak ona wypowie wojnę Litwie, no to powodzenia. No to powodzenia Moskwy, że tak powiem. <gasps> Dyscyplina plus 5%. Uuu, tak, chcę to, chcę to. Ja wiem, że manpower będzie mi spadał teraz, ale dyscyplina plus, Boże, plus, no dyscyplina plus także, ale dyscyplina plus 5%. Matko bosko. To będzie tak dobre, to będzie tak dobre. Ej, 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 co to za tutaj w ogóle przemarsze wojsk? Ej, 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 mam pomysł. Ale mam pomysł teraz! Tak! To genialne! A gdyby tak... Tak! To się może udać. Znaczy, nie wiem, czy mi Warscora starczy. Cholera, mogłem wziąć jednak ten ze Splendor. Nie wiem, czy mi starczy Warscora, ale teoretycznie powinno. Teoretycznie powinno. Pewnie się zastanawiacie, o czym on teraz mówi, o co mu chodzi, kim on jest, dokąd zmierza. Chodzi mi o to, żeby zwasalizować cały Livonian Order i przenieść się bezpośrednio do wojny z Duńczykami. Co o tym sądzicie? Brzmi jak niegłupi pomysł, prawda? Będę miał wojnę z Duńczykami, ale nie będę miał wojny z Francją. Co, oni jeszcze gdzieś mają jakieś forty? Gdzie? Aha, w Rydze. Ryga się liczy jako fort. No tak, zapomniałem. Zapomniałem. Jeden stabilności, jeden inflacji, trzy inflacji. Ile mam tej inflacji obecnie? No nie mamy zbyt wiele. No dobra, no ten przychód, o Jezus, spadł nam trochę, ale spokojnie, możemy sobie tutaj pozwolić na zredukowanie tej inflacji po prostu. Dziękuję. To co za event? Friend in Needs. Oho! Ciekawe, czy Polska by nam dała. Możemy zyskać 10 prestiżu albo poprosić ich o cokolwiek. Możemy poprosić ich o jakieś punkty. Czy oni nam odpowiedzą? Mam to gdzieś. Ja wolę prestiż obecnie. Wolę prestiż. O! Duńczycy wbijają się w armię Livonian Orderu. Jaka to wspaniała wojna. Wojna, w której to oni sprzątają moje problemy. Naprawdę, bardzo mi się to podoba. Nie sądziłem, że aż tak szybko tutaj przybędę i ich zmasakruję. Oj, oj, oj! Ajoj, ajoj, nawróciliśmy kolejną prowincję. Wiecie co to oznacza? To oznacza, że niebawem będziemy mogli wziąć kolejną super, kurczę tutaj, Church of Sweden. Będziemy mogli wziąć kolejny aspekt wiary. To jest super! To jest super! To mi się podoba. Może pobawimy się jeszcze dyplomacją? W sumie. Halo. Co chcemy od dyplomatów? Chcemy, żeby dyplomaci wiedzieli, że po pierwsze to... Aha, nie mogę teraz, bo to jest mój sojusznik. No dobra. Ale chcę, żeby tutaj wszyscy wiedzieli, że ja chciałbym terytoria... Chwileczkę, dziękuję. Ja bym chciał terytoria takie jak to, chciałbym to, chciałbym to, chciałbym to, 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 tutaj. Ja to wszystko chcę. To wszystko należy do mnie. Wszystko należy do mnie. To jest wszystko moje. Tak jakby ktoś kiedyś prowadził jakąś wojnę czy coś, no to wiecie. Żeby wiedział, co mi ma oddać, nie?
To raz. Dwa, możemy rozwinąć naszą wiarę. No dobra, czyli co bierzemy? Manpower Recovery Speed plus 10%, czy jednak morale armii plus 5%? Morale armii brzmią niegłupio, moim zdaniem warto by było, warto by było. Weźmy. Weźmy, niech te morale armii będą piękne, potężne i niepokonane, niepowstrzymane wręcz bym powiedział. No dobra, Ryga padła. Wiecie, co to oznacza? To oznacza, że nasza armia idzie dalej naprzód. I w sumie możemy też z Rygą sobie porozmawiać. Na przykład w taki sposób, że halo Rygo, halo, daj mi pieniądze, spłacę dzięki temu pożyczki. Jak tam agresywna ekspansja? Bo to jest dość ważna rzecz. Minus 6, minus 25. Nie chcemy Danii w naszej koalicji. Zobaczmy, co się by stało. Czy mogę w ogóle zwasalizować was? Koalicja Danii i Norwegii. Tylko? Ej, mogę ich zwasalizować. Mogę ich zwasalizować. Pytanie tylko, czy Francja będzie mogła być zawołana jeszcze do tej wojny? Wydaje mi się, że nie. No ale wiecie, wasal Livonian Order jest rozsądniejszym rozwiązaniem niż podbijanie tego wszystkiego i się denerwowanie. Zabranie Rygi to jest... No to jest koalicja z Norwegii... Nie, z Norwegii tylko. A, weźmy tę Rygę, bo to jest jednak ważny ośrodek handlu. To ja bym to wziął. Ja bym to wziął. Tak po prostu. O. Okej, mamy Rygę. Raczej na razie nikt nam tam nie wejdzie do tego... Do tej koalicji, tak? To możemy sobie jeszcze skorować, prawda? No tak, to możemy skorować, bez większych problemów, więc to skorujmy. Teraz zobaczmy, jak stoimy z koalicją, jeżeli teraz byśmy to wzięli. Livonian Order, Dania i Norwegia. Dwa kraje nie mogą dołączyć. W takim razie, jeżeli teraz zrobię to... Ale nie, najpierw rozstawmy naszą armię tutaj, bo to jest dość ważne. To jest dość ważne i istotne. Niech ta armia tam idzie. O, staliśmy się wielką potęgą, super. Super. Idziemy tutaj. I jeżeli mamy zrobić to, co ja chcę zrobić, to zrobimy to tak, tak, sue for peace. Tracę mój status wielkiej potęgi. To niedobrze. Zabieram pieniążki. Czy mogę ich tutaj jeszcze Force Religion zrobić? Zabraknie. A szkoda. A szkoda. Raz. Dwa. A jakbyśmy zrobili tak, żebym im zabrał troszeczkę, a żeby jeszcze Force Religion dało radę zrobić. Nie no, musiałbym zabrać im wszystkie prowincje. Dobra, oni będą katolikami w takim razie. Wasal z Szwecji, to się zgadza, to się zgadza. No dobra. Cześć. Teraz prowadzę wojnę z Danią, tak jak planowałem. Ruszamy szybko na zmasakrowanie tej armii duńskiej. O tak, o tak. Dobijamy ją tutaj, w prowincji obok. Oh yeah. Żegnajcie, Duńczycy.
Mogę zawołać do tej wojny Polskę, ale czy oni mogą zawołać Francję? Na razie nie wołają, więc my Polski też nie będziemy wołać, prawda? No bo po co? No bo po co? Kurczę, oj, agresywna ekspansja z Polakami. Musimy wysłać tam naszego dyplomatę, niech on poprawia relacje. Nie chcemy, żeby przypadkiem tutaj zerwało nam sojusze. Sojusz, przepraszam, Call to Arms też w sumie, ponieważ dzięki temu Call to Arms my będziemy mieli... Oj, wysoki Liberty Desire Livonian Orderu, smutne. Dzięki temu Call to Arms agresywna ekspansja z Polską będzie mniejsza. Jezus, oni się wbijają w Czechów! Bardzo dobrze, niech się wbijają, niech się wbijają, a niech im tam, kurczę, pani Bozia da. Niech się wbijają jak mogą. Dobra, możemy zobaczyć jeszcze Pomorze i Lubekę. Czy nas to interesuje w ogóle? Pomorze i Lubeka. Co to jest Pomorze i Lubeka? Co za kraje w ogóle? Tutaj jak stoimy z agresywną ekspansją, jest w miarę stabilnie. Mogło być lepiej, ale i tak jest stabilnie. Czy chcemy wołać Pomorze i Lubekę do tej wojny śmiesznej, żałosnej? Wiecie co? Skoro mamy takich sojuszników, to dlaczego by nie? Dlaczego by nie? Niech idą, niech przyjdą. Chodźcie, Pomorze, Lubeko, chodźmy zmasakrować tych frajerów. Razem. Together we are stronger. Halo, musimy tutaj też sobie poradzić z tą ich flotyllą jakąś straszną. Co za flotylla w ogóle? Tam stoi, nie daje przejść na drugą stronę. A co ja wam mówiłem o statkach? Natychmiast proszę mi je tutaj zabrać stąd. Dziękuję. Mega zadowolony jestem. Uuu, super, dobra, idziemy. Idziemy po nasze zwycięstwo. To mówię tak jak chciałem, tak jak sobie to wymarzyłem. Wszystko się zgadza. Wasal Livonian Order, Ryga skorowana. No kurczę, czego chcieć więcej? Naprawdę, bardzo dobrze to rozegrałem. Po mistrzowsku wręcz. Tylko pytanie, co będę... O, mogę wziąć war taxy. Nie chcę war taxów, nie stać mnie. Tylko pytanie, co dalej? Co dalej? Ponieważ no, zabranie czegokolwiek od Danii to jest ogromna agresywna ekspansja, tak podejrzewam. Więc tutaj już nie możemy sobie pozwolić na podbijanie wszystkiego dookoła. Chyba żebyśmy poczekali milion lat, aż ta agresywna ekspansja spadnie. Tylko że ona podczas wojny chyba spada wolniej, tak mi się wydaje. Mogę się oczywiście mylić. Dobra, nasze statki stoją, one tutaj strzelają do kogo popadnie. Zobaczmy, jak była sytuacja. Uuu, super. Dwa War Exhaustion tracimy. Podoba mi się. Jak tam nasza technologia militarna stoi? Bo widzę, że coś możemy wziąć. Możemy wziąć nową ideę. Nie jesteśmy już ahead of time na technologii militarnej, więc wzięcie jej... O, ale możemy wziąć ekonomiczną. Tutaj też nie jesteśmy po prawdzie ahead of time, ale to jest zawsze, wiecie, technologia ekonomiczna. Znaczy idea ekonomiczna. Nie, poczekamy. Najpierw technologię, potem ideę, ponieważ znowu będę zacofanym murzynem, tak jak w serii Koreą. A tego nie chcemy, prawda? O Jezus, Polska dostaje po dupie. Wiecie co? To nawet i dobrze, że Polska dostaje po dupie. Mi się to podoba. Naprawdę. Naprawdę mi się to podoba. O, nawróciliśmy kolejną prowincję. Super. No to co? Lecimy dalej. Lecimy dalej. Niech będą nawracani. A, jednego dyplomatę przydałoby się wysłać do Livonian Orderu, żeby poprawiać z nim relacje. No nie chcemy, żeby ktoś tam, wiecie, Liberty Desire dużo miał, żeby przypadkiem Moskwa tam nie supportowała niepodległości tym Livonian Orderczykom. Nie wiem, czy dobrze to odmieniłem nawet. No dobra, zabranie czegokolwiek od tych frajerów to jest koalicja całego świata? Nie, Dania, Dania, Dania. Dania, Norwegia, Dania, Norwegia. Dania, Norwegia?
To już jest cały świat. A Ysel? Dania, Norwegia. No to wiecie, co mamy zrobić. No dobra, wiecie, co z nim zrobić. Ciśniemy, panowie, na wyspy. Tylko trzeba się tam najpierw dostać jakoś. Halo, mamy tu jakieś kogi? Mamy, 6000. No to na wyspy natychmiast będziemy się cackać. Kurczę. Raz mi tutaj na statki, bum i płyniemy. Wyjdźcie tutaj do Kalmarów. Do fortów Kalmar. Ej, a co to w ogóle? Bornholm! Nawet nie wiedziałem, że oni tutaj mają taką wyspę. Ej! Może Bornholm też zabierzemy. W sumie. Nie głupie. Nie głupie. Możecie tutaj się przetransportować, panowie? Bardzo proszę, dziękuję. Transport zawsze na propsie. Transport, transport, transport. Jeszcze więcej żołnierzy z tego co widzę potrzebujemy. Dobrze, na statki. Tutaj wychodzić i o! Biblia przetłumaczona. Norwegia i Nowogród plus 20%. Ej, no oczywiście, że chcemy. No tak, no. Niech nas kochają. Niech nas kochają. Niech Norwegia nas kocha. My od Norwegii niewiele chcemy. Poza tym, że cały ich kraj. I ewentualnie dostęp do Szkocji. I przez Szkocję do Anglii. Brzmi jak dobry plan. Dobra. Szwecja swoje ma. Gotlandia niedługo padnie. Jeszcze ten Bornholm przydałoby się zdobyć. Ale do tego potrzebujemy tam jeszcze większej armii. No dobra, no to wiecie co robić. Wiecie co z nim zrobić, nie? Wszyscy na statki. Może jakiegoś dobrego dowódcę? Słaby ten dowódca. No ale i tak potrzebowaliśmy jakiegokolwiek. Wiem, że kosztuje nas to punkty militarne, ale jakiś dowódca był nam potrzebny, bo na razie walczymy tylko i wyłącznie przy użyciu, przepraszam, naszego króla. A to by się źle skończyło. Halo, transport i go. Dacie radę? Macie więcej dyscypliny. Powinniście dać radę. No ba! Dyscyplina robi swoje. Okej. Attention! Co tu się dzieje? To jest koalicja? To jest koalicja. Danii i Norwegii oczywiście. Dania i Norwegia. Coś jeszcze? Dania, Norwegia i Dania, Norwegia. Poza tym nikt. Mi się podoba taki peace deal. Tylko dlaczego wy się nie chcecie zgodzić? Co wam nie podoba się? Gotlandia musi paść. No dobra, no to Gotlandia padnie i pisu... A nie, chwila! Bo oni to okupują! Głupia Lubeka. Głupia Lubeko. Ty szalona Lubeko. Dlaczego robisz takie rzeczy? Dlaczego podbijasz coś, co etnicznie do mnie należy? W sumie może to i lepiej. Wiecie, jak zacznę tutaj zbytnio kozaczyć z tą... Jak to się nazywa? No, jak zbytnio zacznę kozaczyć z tą agresywną ekspansją, to potem już z tego nie wyjdę. Więc może to i lepiej. Niech oni tam, kurczę, niech oni tam uważają na mnie. Może i dobrze, że oni to okupują. No i mało manpowera straciłem w tej wojnie, a to też się liczy. Im mniej manpowera stracimy, tym lepiej. Dobra, armio, transportujemy się. To już ten moment. Moment transportowania. Okej, Gotlandia padła. No dobra, no to co? Ja zabiorę... Nie, tego nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę.
Bo to ryzykowne. Lund to Sweden, Sweden, Sweden. Ok, wszystko się zgadza. Teraz tutaj pieniążki ci zabiorę jeszcze, bo tak. Mogę ci jakiś Force Religion zrobić? Nie mogę. Mogę Humiliate, ale to bym musiał chyba nie zabierać pieniędzy, prawda? Nie, też nie mogę. No dobra, to zabieram pieniądze. War Repsy mi dasz, bo cię stać na to. Sojusz z Francją jakbyś zerwał. W sumie. I to głupie nie jest. Ja z tych War Repsów zrezygnuję, tylko po to, żebyś zerwał sojusz z Francją. Ty głupi kraju. Głupi frajerski kraju, zerwij sojusz z Francją, bo mi się to nie podoba. Nikogo raczej nie uwalniasz. Ysel. Ysel można oddać Livonian Orderowi. Tak, Ysel to Livonian Order. Dokładnie tak. Po co mnie to? Niech oni oddadzą im kora. My nie potrzebujemy. Ysel to Livonian Order i wszystko się zgadza. Raz jeszcze analizujemy sytuację. Sojusz z Francją zerwany? Oczywiście, proszę bardzo. Hello, hello! Dzień dobry, a może dobry wieczór. No dobra, zabraliśmy co nasze. Livonian Order odzyskał swoje etniczne ziemie. My możemy przetransportować się teraz z powrotem na nasz kontynent, tylko najpierw jeszcze zacznijmy operację korowania tych ziem, które zdobyliśmy, bo z tego co widzę troszeczkę to kosztuje. Potrzebujemy troszeczkę więcej także punktów administracyjnych, by przejść na kolejną technologię, ale to wszystko zobaczycie przy okazji kolejnego odcinka, ponieważ ten odcinek jest wystarczająco długi, tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za jego obejrzenie. Mam nadzieję, że epizod się podobał. Pamiętajcie o jego skomentowaniu, pamiętajcie o jego ocenieniu. No i do usłyszenia, mam nadzieję, już niebawem. Na razie!